Siema, z tej strony Farben osiem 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 i widzimy się w drugim odcinku z portala. Jestem tu, gdzie skończyłem ostatnio, czyli tutaj. No i tak bez zbędnego pitolenia otwieramy sobie ten portal. Czekajcie, jak to teraz było? Tu. Tu. Dobra, teraz będzie krążyć. Ajdź. No i teraz tu. I tu, tu, tu. No, pięknie, żebym to zrobił. Pięknie to wyszło. Nie, nie, czekajcie, nie tak. Muszę iść tu. Stąd muszę iść tam. Dobra. No, mamy taką ochotę, żeby grać właśnie w y, <clears throat> portal, bo jest fajny i jest portalowaty. No, skacz. No dobra. Skoczyłem i idę sobie tutaj. I tak.
Very impressive. Please note that any appearance of danger to device
No, przeszliśmy, przeszliśmy następny test. I jedziemy do następnego, tak? Bez żadnych takich jakichś pierdół i tak dalej, i tak dalej. Fajerwerki, wii. No. Dobrze, to jesteśmy w następnym teście.
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible.
Co tu trzeba zrobić?
Make no attempt to solve it.
Uuu. Właśnie, patrzcie. Tutaj przez to się nie da przenieść tego, widzicie? I to jest właśnie utrudnienie. Nie, sorry, najpierw tak. Ja przez tą barierę mogę przejść, ale kostka nie. Teraz ta na przykład stworzę.
The Enrichment Center apologizes for this clearly broken test chamber.
I wbiję tu. No dobra, i tutaj jestem. Kładę to gówno. Oj, sorry.
Fantastic. You remain and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Na tym. No i co? Test zaliczony, nie? Chyba. No właśnie. Strasznie banalna. Jedziemy dalej. <laughs> Ja to grę szybko przejdę, mówię wam. Może jeszcze jakieś dwie, dwa odcinki będą i seria zaliczona. Ui! I też powoli jakoś tak się będzie kończyć. Wiecie, z latającego survivalu, bo to jest bardzo krótki survival, bo chciałem zobaczyć, jak wam to będzie po prostu podchodzić, nie? Wiecie, o co mi chodzi? No, to się cieszę, że wiecie. Ui, surprise. Pięknie.
A, to było fajne, tu jest fajne, to jest fajne, tak. Patrzajcie, muszę otworzyć tu. Skoczyć tu i patrz. Uuu.
Excellent. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Fantastic. Widzicie, teraz już są dłuższe te mapy, dużo dłuższe. Oko, wysuwaj się. No i ty. Hops. I teraz tak. Muszę skoczyć tu. A jeśli nie trafiłem. Dobra, patrzcie. Widzicie? Nie dolecę. Więc muszę jeszcze raz skoczyć. No kurde mać. Właśnie to jest najgorsze, najgorsze, bo jak tak lecicie, strasznie obkręcacie i wiecie. No.
Momentum, the function of mass and velocity, is conserved between portals.
Teraz wysunie nam się jeszcze to.
In layman's terms, speedy think of in, speedy think of out.
Tak. I musimy skoczyć jeszcze raz. Pięknie. My takie akrobacje jakby wykonujemy na niebie, bo tak latamy, obkręcamy się, takie pierdoły i tak dalej, i tak dalej, no. I dziesiątnie, serio. Szybko, strasznie nam to pójdzie. Bez żadnego opierdalania się.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
A, to też już chyba pamiętam, jak to było. Nie lubię tego za bardzo. Jakoś nie, nie ogarniam tego.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice.
O, oż ty suczu.
For instance, before hero try to avoid
Pamiętam to. Jakoś nie pamiętam. Znaczy, tak. Wiecie, o co mi chodzi. Pamiętam. Ścielaj, ścielaj, ścielaj. Pięknie tu. Teraz muszę nacisnąć E. Strzelić portalem tam. I on się tam zamknie. I teraz muszę czekać tutaj na portal znowu. Żeby iść tam, na, do portalu. Hmm. Dobra, jestem już tutaj za tym. Teraz muszę otworzyć tu portal. Pięknie. No. Tutaj ładnie i teraz sobie mogę na przykład, nie wiem, czekam sobie.
No. I teraz idziemy do tego wieśniaka.
The device
Pięknie, mam dwa portale.
can now manufacture two linked portals at once.
Patrzcie, jeden, drugi.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact.
Ładnie, ładnie.
The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in.
Tam jest wyjście. Okej. Okay. Otworzymy ten. Portal idzie, tu już się zagadki robią dłuższe, dużo dłuższe, nie? Ale i tak myślę, że w miarę szybko to przejdziemy, także... Oj, no i chuja mam tu zrobić. Fuck. To idzie tam, no idzie aż tutaj, no ale... Fuck. Ja no nie wiem, jak to zrobić, no. Szlag by was trafił, ludzie. Nie. Wiem. Szybko tepnę się, tepnę się, zdążę, zdążę. Szlag. Wszystko od nowa. Kurde mać. A może jednak tak szybko tej gry nie przejdę.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
Hmm.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in.
Tylko już wiem, co mam teraz. Właśnie, tak musiałem zrobić. O. Tylko jak jeden dałem niebieski chyba. Teraz sobie otworzę tu ten. No i teraz przejdę, widzicie? Wtedy popełniłem błąd i... No... Mm, znaczy taki błąd. No musiałem się wrócić, nie? Ale że nie doskoczyłem, no to już... Pięknie, dobra. Teraz mam podwójne fajerwerki. Surprise, fajnie to wygląda, takie jakby fajerwerki. No dobra, to ciśniemy w na z następnym. Tak, i może ten odcinek już dzisiaj znajdzie się na YouTubie. Dobra. I co teraz, bo nie pamiętam. Tu jest jedna taka misja i ona jest całkiem za niedługo. Której strasznie nie ogarniam. Aha, dobra, tutaj i będzie tu.
Pięknie. Teraz tutaj. I... Dobra, i, i tu jeszcze raz. Nie, czekajcie. To sobie otworzę, żebym trafił. Dobra, i teraz... Aha. Teraz znowu tu trzeba dać tak. Tu niebieski i... Pięknie. Dobra, jestem, musiałem zrobić cięcie, jak zwykle zresztą. W każdym odcinku jest cięcie. Bez cięcia nie byłoby odcinków. Tam jest wyjście, spoko. To jeszcze raz muszę jumpnąć. Gdzie to jest? Tu, dobra. I skaczemy. Ui, I to denerwuje ten komputer. Ui. Szlak by ją trafił. No. To tak. Fajerwerki. Wczytywanie, dobra. <clears throat> Ładnie jest. Co teraz? Co teraz?
Now that you are in control of both portals, the steps test to take a
No super, nie pitol tyle. Nie lubię jej, bo ja mam tak pitoli, wiecie.
long If you become lightheaded while running,
Trochę moją mamę mi przypomina. <laughs> Pozdrawiam.
an incubation associate will be dispatched to revive you with pepper salve and adrenaline.
Dobra. Aha. Box. Coś jakbym ogarniał. Aha, okej. Okay. A to musi być tutaj. Nie, sorry. Tak, o, dobra. To pójdzie tu, przeleci tu i wpadnie w to prosto. No, mówiłem pięknie. Pięknie się tak wyraża, pięknie. Idziemy jak burza. Się nie opitalamy. Aha, super, tylko mi teraz jednej kostki brakuje, tak? Ha, coś jakbym ogarł już. Skoczę tam. Tutaj sobie zostawię portal. Wezmę sobie... Łódź, czekajcie. Wiem, jak to zrobić. Albo nie, nie wiem, czekajcie. Fuck you. Kurwa, no jak to zrobić? Dobra, już wiem. To, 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 tam. Wezmę sobie tą kostkę jeszcze. Bo mi ona się przyda.
Patrzcie. Nie, dobra, nie wiem, co ja w ogóle robię. Aha, wiem. Dobra, już wiem, już wiem. Tu otwieramy. Nie, kurde, nie wiem. Ała. Coś mnie bije. Biło. Dobra, nie wiem, mówi dla was Farben osiem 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 i komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek i cześć. Dzisiaj się mi dużo nie przeszli, no ale co? Dobra, nara.